Wojtek, odkręcisz?
Ojej, a co tak ciężko zakręcone?
No.
Nie, no co ty. Proszę bardzo.
Dzięki. Wojtek, odkręcisz? No spójrz.
Co znowu?
Nawet, nawet to nie działa.
No przecież kupiłem ci maszynkę, no.
Próbowałam tego użyć. No ale odkręć, proszę cię.
Mania, no.
No widzisz, to mi się zawsze udaje.
Proszę bardzo. Hm. Ja ją załatwię. Zaraz zobaczymy, czy da radę odkręcić. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ho, ho, ho. Aha. Ech. O. Na pewno nie odkręci.
O.